Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, macie pieski, macie kotki. No jeśli tak, jeśli macie jakieś zwierzątka, no czy może jeszcze jakieś podobne, bo to jest program Lewicy ogłoszony teraz. Lewica startuje do Europarlamentu. I, drodzy Państwo, ja sobie zapoznałem się z tym programem. On został ogłoszony na takim konwencie nie tak dawno, w niedzielę właśnie. I tam są te główne postulaty Lewicy. I z tymi postulatami Lewica idzie do Europarlamentu. No i wśród tych postulatów, bo to są bardzo naprawdę, to są postulaty, na które warto zwrócić uwagę. W ogóle na Lewicę warto zwracać uwagę zawsze z tego między innymi powodu, że Lewica daje nam taką wiedzę empiryczną. To jest wiedza po prostu empiryczna. My się powinniśmy z tego cieszyć, bo dzięki Lewicy dowiadujemy się, dzięki Lewicy, dokładnie, dowiadujemy się, gdzie są szczyty ludzkiej głupoty. Gdyby nie Lewica, to byśmy tego po prostu nie wiedzieli. Ale teraz Biedroń szumnie ogłasza, że wprowadzone zostaną numery PESEL dla psów i podobno także dla kotów. Czyli taki numer piesel w zasadzie dla pieska. Nie wiem, czy dla kotów też to ma tam zostać zadekretowane, no ale skupmy się póki co na pieskach. Macie pieska, Biedroń, wysyłacie Biedronia do Europarlamentu, no i tutaj administracja państwowa nada waszemu pieskowi numer PESEL, czyli taki numer identyfikacji administracyjnej. No i ktoś będzie musiał wpisać tam na komputerze, prawda, tego pieska. Trzeba będzie akt urodzenia, no jest potrzebny, no nie ma wyjścia. Akt urodzenia, jakiś urzędnik musi wpisać tego pieska do ewidencji, wydać jakiś dokument, nie wiem, czy papierowy, czy plastikowy, czy elektroniczny, czy może chip, prawda. Potem jak piesek umrze, no to trzeba akt zgonu przynieść, prawda, przedłożyć urzędnikowi, żeby zrobić wypis z tego, prawda, systemu administracji państwowej. I to jest jeszcze nie wszystko oczywiście, bo ktoś za to musi po prostu zapłacić. No kto za to zapłaci? Wyślemy Biedroniów i Śmiszków do Europarlamentu, żeby nam tutaj, prawda, numer PESEL dla piesków y, przyznali. No i y, podatnicy będą musieli za tą robotę zapłacić, no bo piesek wpisany do rejestru, wypisany, no to wszystko będą dodatkowe koszty. Ale cieszmy się, drodzy Państwo, bo y, nie tak dawno jeszcze Lewica mówiła, że tam mężczyzna może to, prawda, dziecko urodzić i tak dalej, że mają zwierzęta w ogóle mieć obywatelstwo, prawda? Czyli koty, psy, krówki, świnki, to mają, to ma być obywatelstwo dla tych, dla tego całego zwierzyńca w naszym, w naszej Polsce.
Tak to miało wyglądać, a robaczki tam jakieś ślimaki, robaki, czy jakieś tego typu karaluchy, to mają być, mają mieć status uchodźcy. Ale gdyby się okazało, że zwierzęta miałyby obywatelstwo już nadane z urzędu, no to już nie będzie jedzenia schabowego, prawda, na obiadek w niedzielę. No nie ma, do widzenia, żegnam. Krówki też nie będzie. A tutaj jeszcze krótko Państwu powiem odnośnie właśnie wołowiny. Bo jak Państwo tam kupujecie sobie w sklepie na przykład wołowinę, idziecie do tego sklepu, kupujecie sobie tam wołowinę, prawda? I my kupujemy od rolnika w ogóle mięso w ogóle i także czy mięsko wieprzowe, czy, czy, czy wołowe. I ostatnio kupiliśmy właśnie sobie od rolnika, bo akurat tamtą krówkę sobie zabił. I powiem wam, robiliśmy gulasz, bo mieliśmy ochotę na placki ziemniaczane, to są placki po zbójnicku tak zwane. I jak się przygotowuje ten gulasz, to pokrojone mięso, prawda, na patelni, jak to sklepowe mięso weźmiecie i zaczynacie je tam podsmażać na, nie wiem, maśle czy na, na jakimś tłuszczu i tak dalej, to to mięso od rolnika, ono nie wydaje żadnej w ogóle wody. Zapach w domu jest w ogóle inny, całkowicie. Ono nie oddaje wody, natomiast mięso sklepowe to na patelni potrafi być nagle wody tyle się po prostu y, uwolnić z tego mięsa, że to mięso już przestaje się smażyć, a się po prostu dusi. Dodatkowo jeszcze, y, drodzy Państwo, na patelni robi się taki straszliwy biały osad. To na pewno Państwo zauważyliście, to mięso jest po prostu ostrzykiwane. To jest z całą pewnością mięso y, trujące. No to tak przy okazji oczywiście tej, tej, tych, tego obywatelstwa dla krówek tutaj i dla świnek tutaj wtrąciłem. Także jak, jak macie te pieski swoje, prawda, tam, no to numer PESEL gwarantowany jest przez Biedronia i przez Śmiszka. A dlaczego on chce to zrobić? Bo to jest też ważne, żeby nie było bezdomnych piesków. Biedroń chce to zrobić, żeby nie było bezdomnych piesków, bo te wybory, jak mówi Biedroń, one nie są tylko o nas. Musimy pamiętać o naszych najlepszych przyjaciołach. No ja tam nie wiem, czy Państwo macie wśród zwierząt przyjaciół, bo ja na przykład, no nie, no nie jestem w stanie się ze zwierzęciem przyjaźnić. No, ja tam wolę się z człowiekiem przyjaźnić, ale z człowiekiem jest, przyjaźń może być trudna, bo od człowieka coś nieprzyjemnego możemy usłyszeć, no od zwierzęcia, no posłusznego, który tam dostaje jeść, prawda, michę ma, spanie ma, no to jedynie tam głaskanie i przytulanie. To myślę, że to się może ludziom podobać. Ale bezdomne pieski, no Ja też nie wiem, czy jest wielu ludzi bezdomnych w ogóle w naszym kraju, no bo jest, no przecież, przecież też mają PESEL i są ludzie bezdomni. Nie wiem, dlaczego nadanie numeru piesel, numeru piesel temu pieskowi ma zdecydować o tym, że nagle te psy staną się bezdomne. No, są ośrodki do tego, żeby się zajmować tymi psami, są jakieś schroniska dla zwierząt i tak dalej, i tak dalej. To mniej więcej z tego, co mi wiadomo, działa bardzo dobrze, bo ludzie z radością nawet oddają pieniądze na takie schroniska, opiekują się tymi zwierzętami. Sobą się nie potrafią zaopiekować w ogóle ludzie, ale zwierzętami to już oczywiście jak najbardziej. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, to to nie jest pomysł tak naprawdę lewicy. To nie jest pomysł lewicy, że te, ten numer PESEL teraz lewica tutaj nadaje, bo także rząd PiS podobno chciał wprowadzenia numeru PESEL dla psów. Także jeszcze kolejna y, rewelacja. I kolejny postulat lewicowy, drodzy Państwo, to jest: trzeba odejść od standardu ośmiogodzinnego dnia pracy, który ma już ponad sto lat. Za dużo pracujecie, ludzie! Teraz y, tygodniowy czas pracy ma wynosić do trzydziestu pięciu godzin i to jest podstawa w ogóle, ja też myślę. Czemu trzydzieści pięć godzin? Jeszcze bym to skrócił. W ogóle leżeć, w ogóle leżeć. Leżeć na TikTokach, się bawić i tak dalej. To są kolejne postulaty lewicy. I tutaj chodzi y, kolejnym takim punktem, który chciałbym jeszcze poruszyć, bardzo ciekawym, interesującym, o czym mówił Czarzasty na tym konwencie lewicy. Nadchodzi czas na Europejski Fundusz Mieszkaniowy. sto miliardów euro na budowę mieszkań na wynajem. Dla Polski udział w Europejskim Funduszu Mieszkaniowym powinien wynieść dziesięć miliardów euro. I za te pieniądze z Unii Europejskiej, za te pieniądze, dzięki lewactwu, polskie samorządy wybudują sto tysięcy mieszkań na tani wynajem. No ja jestem znowu ciekaw, jakiż to będzie tani wynajem. Lewica pojedzie, żeby wy-, wyciągnąć z Unii pieniądze, czyli wysoko opodatkowaną pożyczkę. Z reguły my za euro płacimy już teraz, jak bierzemy jedno euro, dostajemy, to już nam naliczają osiem złotych, czyli dwa euro. Taka jest przebitka do oddania. Więc tanie mieszkania na tani wynajem dzięki Unii Europejskiej, która łaskawie nam daje pieniądze, <laughs> które musimy zwrócić. Nawet gdybyśmy wzięli jakąkolwiek pożyczkę, pożyczkę, prawda, z banku, to ta, na budowę tych mieszkań, to ta pożyczka nigdy nie byłaby tak duża jak, prawda, pieniądze z Unii Europejskiej, które łaskawie nam daje pieniądze na to, żebyśmy tutaj mogli coś zbudować i postawić znak, że to wszystko zbudowaliśmy dzięki Unii Europejskiej, a w istocie dzięki tym wspaniałym urzędnikom, którzy przy tej okazji, jak te pieniążki wychodzą z Unii Europejskiej, to przy tej okazji oczywiście no, rączki gdzieś tam położą, to jeden, to drugi, to jakiś pośrednik, to jeszcze i tak dalej.
Także, drodzy Państwo, takie są rewelacje dotyczące programu Lewicy. Trochę śmieszne, trochę śmieszne. PESEL, piesel dla psów. Ja nie wiem, jak to będzie badane, jak to w ogóle <laughs> będzie wyglądało i komu to jest potrzebne, ale wygląda to naprawdę fajnie. Py-, pyski tych, tych lewicowców, no to jest, oglądać to, to jest w ogóle, to nie ma kabaretu, który mógłby temu dorównać, bo przecież i Czarzasty, stary komunista, który wódę ze szklanki tam wali, i Biedroń ze, ze Śmiszkiem, i te całe lewicowe bractwo w postaci tej Żukowskiej i tamtych y, celebrytek, panienek, które tam się drą po tym Sejmie. No to jest po prostu coś wspaniałego, to jest świat dzisiejszy. Świat dzisiejszych wrażeń. Ale czemu się tak stało, że ten Śmiszek się tak obraził, prawda, jak zapytano go, czy Biedroń to jest jego mąż czy żona? Czemu on się tak obraził? No, czy miał prawo się obrazić, drodzy Państwo? To nie jest tak, że nie miał prawa się obrazić. On miał prawo się obrazić, drodzy Państwo. Ja Państwu to wytłumaczę. No to nie jest problem tego, kto tam jest tym mężem, a kto tam jest tą żoną. Bo nawet Biedroń mówił rzekomo, że on ma, Biedroń mówił, że on ma męża. Że on ma męża, czyli wyglądałoby to tak, że Biedroń jest żoną, skoro ma męża, bo jest taki materiał wideo w internecie można znaleźć. Ale to nie o to chodzi, drodzy Państwo. Oni są obaj mężami stanu. Oni są mężami stanu. Jakże można było zadać takie pytanie, popełnić tego typu faux pas i zapytać, kto jest w tym związku mężem czy żoną? No przecież wiadomo, że żona nie może być mężem stanu. Czy żona może być mężem stanu? No nie. A tutaj dwaj mężowie stanu, którzy o co walczą? Bo tu w tym programie Lewicy jest także, że będą wal- walczyli o prawa tych tęczowych rodzin. Prawa tęczowych rodzin, to wszystko musi zostać wywalczone. Ja dzisiaj rano na kanale puściłem film w formie live także o tym, jaka to książeczka dla dzieci została wydana w Hiszpanii. To jest kolorowanka dla dzieci powyżej sześciu lat. Kolorowanka, do, dokładnie mówię. I w tej kolorowance są sceny jak z filmu porno. To jest po prostu rzecz nie do pomyślenia. A więc, drodzy Państwo, myślałem, że jeszcze kot mój przyjdzie tutaj po prostu i się połasi tu, po, po, będzie się chciał głaskać, ale gdzieś chyba poszedł zapolować na jakieś stworzenie, bo wieczór się zbliża. No a przy tej okazji bym go także poinformował, że być może i jemu zostanie nadany numer PESEL. Gdyby to ode mnie zależało, to ja z numeru y, PESEL, to ja bym zrezygnował, ja bym zrezygnował. Bo to jest, drodzy Państwo, administracja dla małp. To wszystko to jest administracja dla małp. Pomyślcie, ile urzędników będzie znowu się musiało zajmować tą administracją, gdy tym samym ta administracja miała być cały czas po prostu okrajana. Rząd miał być y, niewielkim naprawdę rządem, y, gdzie specjaliści zajmują się sprawami przede wszystkim państwa, a tutaj mamy zajmowanie się czystymi, powiedziałbym, głupotami. Piszcie, co myślicie o pomysłach lewicy. Kłaniam się nisko, życzę przyjemnego wieczoru i pozdrawiam.